Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj parę słów na temat grabienia. Pamiętajcie, zawsze grabimy do siebie, to jest bardzo ważne. A tak na serio, to dzisiaj grabimy sobie koniczynę i lucernę. Dzisiaj znajduję się w tej chwili znajduję się na polu koniczyny. I tutaj właśnie sobie jeżdżę chwastownikiem, takimi dużymi grabeczkami. Po co grabimy? Wieje, co się schowamy. Zobaczcie, koniczyna pięknie wygląda. Po co grabimy? Grabimy po to, żeby zabrać tą materię organiczną zeszłoroczną ze słomy, ze zbóż. Zobaczcie, która ona tutaj pięknie zakrywała glebę pomiędzy roślinami, chroniła ziemię przed utratą wilgotności, chroniła przed erozją wietrzną, chroniła też przed utratą temperatury. Taka kołderka, taka mata słomiana. I teraz tą matę, tak jak widzicie tutaj, zabieramy. Po co zabieramy? Po to, żeby właśnie odkryć te puste przestrzenie pomiędzy koniczynami, tak jak tutaj, żeby tutaj doszło słońce. Żeby słońce doszło, żeby się nagrzały korzenie, żeby pobudzić korzenie roślin do wzrostu, do symbiozy z bakteriami brodawkowymi i tak dalej, i tak dalej. Dostarczymy słońca, szybciej się to nagrzeje, rośliny w ciepłym szybciej rosną, więc tutaj to taki mamy no darmowy azot, darmowy nawóz, tak? Tak to można nazwać w skrócie. Jeżeli słońce tam będzie do dołu dochodziło, no to ono będzie działało do tej gleby, to i jego wpływ po prostu można porównać do takiego darmowego nawozu. I to jest takie pobudzenie korzeni do wzrostu, a mamy jeszcze pobudzenie tych części zielonych do wzrostu właśnie przez grabienie dwukrotne jest zalecane. I lucerny, i koniczyny wiosną. To są takie najważniejsze dwa zabiegi. I jak możecie zobaczyć, są piękne pasy w poprzek i pasy wzdłuż. Tutaj ja w tej chwili wykonuję już drugi zabieg. Jeżeli chodzi o termin wykonywania tego zabiegu, no to na ten temat jest naprawdę 1 500 000 książek i możecie tam sobie na podstawie tych parametrów, które są tam podane, wyliczyć sobie czas, termin i tak dalej, fazę wzrostu, bla bla bla. Albo możecie po prostu zwyczajnie przyjrzeć się naturze i zaobserwować tego typu rzeczy. Jeżeli już mniszek lekarski sobie kwitnie, porzeczka ma pędy, to znaczy, że czas już najwyższy, ażeby zacząć grabić pola. I nie tylko. <laughs>